Elo, to jest Szymks i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak mieć mcreatora po polsku. Jest to bardzo prosta rzecz, ale wiele osób nie wie, jak to zrobić, więc zrobię o tym odcinek. Więc nie zapomnij zasubskrybować oraz dać łapki w górę, jeśli ten odcinek Ci się podoba. I bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. Więc aby mieć mcreatora po polsku, musisz mieć najnowszą wersję mcreatora, więc wejdź na tą stronę. Jeśli nie masz mcreatora 2020.5, to pobierz go z tego przycisku i go zainstaluj. I jeśli już masz go zainstalowanego, to później możesz kontynuować z tym odcinkiem. Więc jeśli już go zainstalowałeś, to możesz wejść do mcreatora i teraz to musisz sobie tutaj kliknij File, Preferences i tutaj zmień Interface Language na polski, czyli Polish, i Apply i Save. I teraz restartuj mcreatora. I po zrestartowaniu mcreatora już powinieneś mieć go po polsku, więc ja tutaj wezmę to. I już mcreator powinien być po polsku. Większość rzeczy jeszcze nie jest przetłumaczone, bo to jeszcze jest w procesie tłumaczenia, ale już na przykład jest tutaj ustawienia są przetłumaczone, tutaj wszystkie rzeczy w zasobach, w sumie nie wszystkie, tutaj importowanie tekstu jest przetłumaczone, więc nie wszystko jest jeszcze przetłumaczone, ale już dużo rzeczy jest przetłumaczone. Jeszcze jedna rzecz, to chciałem o tym powiedzieć, że jak wciśniesz ten przycisk, aby testować swojego moda, to faktycznie Minecraft się wtedy uruchomi po polsku. Więc to nie wpływa tylko na mcreatora, faktycznie Minecraft też uruchomi się po polsku, więc to też jest bardzo fajne. I to by było na tyle z tego odcinka. Elo, cześć, pa, pa.